Ostatnie statystyki upadłości i restrukturyzacji przedsiębiorstw w Polsce wskazują na poprawę sytuacji sektora budowlanego w Polsce. Jest to dobra informacja, ponieważ budownictwo w Polsce przez ostatnie lata doświadczało dosyć trudnej sytuacji płynnościowej. W pierwszym półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku liczba upadłości i restrukturyzacji przedsiębiorstw budowlanych w Polsce obniżyła się o szesnaście procent. Jest to poziom, który wcześniej nie był obserwowany i te sześćdziesiąt jeden firm, które zostały poddane upadłości albo restrukturyzacji, to jest podobny poziom, jaki mieliśmy, z jakim mieliśmy do czynienia w dwa tysiące jedenastym roku, czyli jeszcze przed boomem budowlanym związanym z Euro dwa tysiące dwanaście i z niewłaściwą wyceną kontraktów z istotnym wzrostem materiałów budowlanych. Także rzeczywiście sytuacja w budowlance poprawia się. Widać rosnący popyt na budownictwo komercyjne, jak i także utrzymujący się na całkiem, może już nie tak wysokich jak poprzednio, ale całkiem przyzwoitych poziomach dynamika budownictwa mieszkaniowego. Niemniej jednak nasze, nasza opinia o sektorze budowlanym nie jest pozytywna, ponieważ widzimy, że opóźnienia w płatnościach w budownictwie są znaczne. W świetle naszego ostatniego badania płatności, które przeprowadziliśmy wśród firm w Polsce, budownictwo doświadcza jednych z najdłuższych opóźnień w płatnościach wśród wszystkich branż w Polsce. One sięgają poziomu prawie stu czterdziestu dni, czyli prawie pięć miesięcy firmy budowlane w Polsce muszą czekać na spływ należności. Jest to termin już od terminu wymaganego, wyznaczonego na fakturze. Średnia dla wszystkich branż w Polsce wynosi sześćdziesiąt dni, czyli około dwóch miesięcy. W związku z tym widać, że sektor budowlany w Polsce, mimo poprawy w statystykach upadłościowych, wciąż boryka się z dosyć trudną sytuacją płynnościową. Z kolei branża transportowa doświadcza istotnego wzrostu upadłości restrukturyzacji. W pierwszej połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku łączna liczba postanowień wzrosła o siedemdziesiąt jeden procent. Jest to wzrost kolejny kwartał z rzędu. Jest to dosyć niepokojące, ponieważ branża transportowa jest w pewien sposób barometrem stanu gospodarki i jako pierwsza odczuwa poprawę, jak zarówno pogorszenie w otoczeniu makroekonomicznym i w popycie generowanym zarówno na rynku wewnętrznym, jak i rynkach zagranicznych. Naszym zdaniem to pogorszenie sektora transportowego wynika głównie z sytuacji właśnie na rynkach zagranicznych, ze spowalniającą strefą euro, w tym gospodarką niemiecką, która zgodnie z naszymi prognozami wzrośnie zaledwie o zero przecinek osiem procent w tym roku. Nasze branż-, nasze firmy transportowe, polskie firmy transportowe mają dosyć dużą ekspozycję na rynki zagraniczne, zwłaszcza Europy Zachodniej, i pogorszenie koniunktury na tamtych rynkach dosyć szybko jest widoczne także w statystykach upadłościowych przedsiębiorstw i w sytuacji płynnościowej branży transportowej w Polsce.